A R H N dot E U.
Prastare zło powraca po dwunastu latach i towarzyszy mu nie tylko śmierć i zniszczenie, ale również sporo kontrowersji. Od oficjalnego ogłoszenia Diablo trzy w dwa tysiące ósmym roku decyzje podejmowane przez deweloperów były pod ostrzałem zagorzałych fanów niezadowolonych ze zmian wprowadzanych do rozgrywki. Czy nowy Diabeł jest faktycznie tak straszny, jak go malują? Na pierwszy rzut oka Diablo trzy pod względem mechanik nie zmieniło się wiele od dwójki. U podstaw nowa gra jest podobnie jak jej poprzednicy standardowym, prostym hack and slashem opartym na rozgramianiu hord oponentów i podnoszenia coraz lepszych przedmiotów. Diabeł tkwi jednak w szczegółach, bo zaglądając pod maskę nie znajdziemy tam zbyt wielu rozwiązań znanych z Diablo dwa. Zmian w sposobie rozgrywki gracze obawiali się najbardziej i nie bez powodu. Większość z nich diametralnie zmienia podejście do budowania postaci. Zniknęły er pe gie owe drzewko umiejętności i punktowy rozwój bohatera na rzecz innego, prostszego systemu. Współczynniki rozwijane są teraz automatycznie bez naszego udziału. Wraz z otrzymywanymi poziomami doświadczenia nie wybieramy już też umiejętności do rozwoju. Zamiast tego na odpowiednich levelach automatycznie odblokowują nam się kolejne zdolności, które umiejscawiają się w jednym z sześciu slotów. Dwa główne, podobnie jak w poprzednikach, kryją się pod lewym i prawym przyciskiem myszy. Cztery pozostałe zastępują pas na mikstury części poprzednich i korzystamy z nich za pomocą przycisków od jeden do czterech. W grze w nowej formie powracają również runy. Tym razem nie podnosimy ich z truchła wrogów, a są one modyfikatorami zdolności odblokowywanymi automatycznie na danych poziomach i w większym bądź mniejszym stopniu wpływającymi na ich działanie. Kompletnie w niepamięć idzie też specjalizowanie postaci. W Diablo trzy w dowolnym momencie i za darmo możemy przeekwipować naszego bohatera w dowolną kombinację skilli. W sekundę z mistrza magii lodu zmieniamy się w teleportującego się maga iluzji. To wraz z brakiem możliwości ręcznego rozwoju statystyk powoduje, że wszyscy bohaterowie są tacy sami i nieunikatowi, a o wszelkich różnicach stanowi wyłącznie posiadany rynsztunek. Obdziera to Diablo z warstwy er pe gie owej i jest to zmiana bardzo przygnębiająca, ale jednocześnie umożliwia granie w sposób bardziej taktyczny. Bez konieczności budowania zdolności wszystkie są równie przydatne i ich odpowiedni dobór w zależności od sytuacji, szczególnie na wyższych poziomach, może stanowić o naszym zwycięstwie czy porażce. Zdolności to jednak nie jedyny aspekt, który zmienił się nie do poznania. Usunięto księgi i zwoje zaklęć. Miejski portal jest teraz umiejętnością dostępną pod przyciskiem T. Identyfikowanie przedmiotów sprowadza się do kliknięcia na nie prawym przyciskiem myszy. Z mikstur ostały się wyłącznie te uzdrawiające. Nie trzymamy ich teraz w pasie, a pod skrótem klawiszowym Q. Leczyć możemy się również dotykając kul upuszczanych przez przeciwników.
O zmianach można by rozprawiać cały dzień, ale sprowadzają się do jednego słowa kluczowego – uproszczenie. Duża część tych uproszczeń, jak pozbycie się statystyki wytrzymałości czy automatyczne zbieranie złota bez potrzeby klikania na nie, faktycznie ma sens. Inne, jak pozbycie się ksiąg zaklęć, to kwestia gustu i przyzwyczajenia, które de facto nie wpływają same w sobie na rozgrywkę. No i są jeszcze te bardzo kontrowersyjne, jak rozwój postaci, które zmieniają grę u podstaw. Bez bicia przyznam się, że mimo początkowych obaw, nowy system przypadł mi do gustu i na dłuższą metę nie miałem do niego żadnych zastrzeżeń. Bardzo kontrowersyjną okazała się również decyzja Blizzarda o usunięciu trybu jednoosobowego. Diablo trzy, podobnie jak World of Warcraft, stało się grą wyłącznie wieloosobową. Co prawda możemy zmierzyć się z siłami zła w pojedynkę, ale gra wymaga stałego połączenia z internetem. Decyzja ta podyktowana była dwoma założeniami. Rozgniewani gracze widzą tam po prostu drakońskie zabezpieczenia antypirackie i prawdopodobnie jest w tym ziarenko prawdy. Głównym założeniem tego systemu, przynajmniej oficjalnie, jest pozbycie się oszustów i genialny wręcz system kooperacyjny. Dzięki stałemu połączeniu do internetu i przechowywaniu postaci na serwerze możemy bez problemu kontynuować grę swoją postacią na dowolnym komputerze. Blizzard planuje wprowadzenie domu aukcyjnego, gdzie za prawdziwą gotówkę kupić i sprzedać będzie można zdobyte w grze przedmioty, dlatego oszuści z hakowanymi kościanymi pałkami byliby tam bardzo niemile widziani. Nowy system współpracy pozwala graczom z listy znajomych bezproblemowo przeskakiwać między grami i w locie dołączać się do trwających gier znajomych. Nawet w trybie gry jednoosobowej na bieżąco widzimy osiągnięcia zdobywane przez naszych przyjaciół i możemy czatować tekstowo między toczącymi się równocześnie grami. Czyli na dobrą sprawę nie ma tu trybu dla jednego gracza, a grając w pojedynkę toczymy wieloosobową grę na jednoosobowej instancji. Mimo genialnego rozwiązania trybu sieciowego, karygodnym jest brak jakiejkolwiek obsługi trybu offline, więc jeśli planujecie grać w podróży lub bez dostępu do internetu, wydajcie swoje pieniądze na coś innego. Diablo trzy zwyczajnie się nie uruchomi, za co należy się twórcom duży minus. Duże obawy wiązałem też z nowymi klasami postaci. Podobnie jak w Diablo dwa bez dodatku jest ich pięć, a ze znanych nam powraca wyłącznie barbarzyńca. Pozostałe cztery to czarownik, łowca demonów, mnich oraz szaman, dostępne zarówno w wersji męskiej, jak i żeńskiej. Każdy z bohaterów ma swoją własną historię, która rozwija się w animowanych wstawkach między zadaniami. Na szczęście nowi wojownicy są całkiem nieźle wyważeni, a każdym z nich gra się inaczej. Skoro już o filmikach mowa, możemy pogrupować je trojako. Naprawdę słabe animacje na silniku gry, brzydkie i tanio wyglądające animowane szkice na pergaminie pojawiające się głównie jako historia postaci, którą gramy, oraz zapierające dech w piersi genialne przerywniki C G I. W sumie jest słabo. Bardzo słabo, bo zdecydowaną większość stanowią te drugie, proste pergaminowe animacje, przypominające bardziej produkcję budżetową niż wielomilionowy hit Blizzarda.
Równie mieszane uczucia targają mną w kwestii grafiki. Same lokacje są bardzo ładne, ale geometria i jakość tekstur trąci myszką. Na dodatek zdecydowano się odejść od brudnego erpegowego stylu części poprzednich na rzecz wyglądu przywodzącego mi na myśl World of Warcraft. Z drugiej strony jednak wykorzystano silnik fizyki Havok, który dodaje smaku wszelkim eksplozjom i animacjom śmierci. Tornada porywające zwłoki diablików czy wybuchy rozsypujące szczątki wrogów po całym ekranie są po prostu świetne. Przygoda z Diablo może okazać się dla graczy dość czasochłonna. W zabawie możemy brać udział sami lub w paczce do czterech graczy naraz. Blizzard obiecywał również tryb P V P, ale ten nie pojawił się w pełnej wersji z obietnicą wpatchowania w późniejszym terminie. Każdy z graczy w grupie otrzymuje indywidualne dropy niewidoczne dla pozostałych, dzięki czemu nie ma już problemów z podkradaniem sobie upuszczonego ekwipunku. Dużo pojemniejsza skrytka w mieście jest teraz globalna i przechowuje przedmioty wszystkich postaci danego konta. Powracają również klejnoty, ale te, jak i przedmioty z gniazdami pojawiają się w grze dużo później niż dotychczasowo. Ukończenie gry na poziomie normal zajęło nam średnio ponad piętnaście godzin, a to dopiero początek przygody, bo czekają na nas jeszcze trzy kolejne poziomy trudności, setki osiągnięć, cztery pozostałe klasy postaci oraz tryb hardkorowy, gdzie dostajemy tylko jedno życie. A propos żyć, to jest to element Diabła, który moim zdaniem został potraktowany zbyt pobieżnie i niezobowiązująco. Diablo wprowadza znany z F P S-ów system punktów kontrolnych podczas zadań. Gdy umieramy, gra przenosi nas do ostatniego punktu kontrolnego, a w ramach kary nie tracimy ani złota, ani doświadczenia, a wyłącznie paruprocentowy spadek trwałości naszych przedmiotów. Wielka szkoda, bo w rezultacie śmierć postaci nie wpływa na żaden aspekt gry. Gracze nie muszą się nawet starać o przetrwanie, bo ginąc tracą jedynie w porywach kilka minut czasu, które zajęło im przedarcie się od punktu kontrolnego do miejsca śmierci. Ta wbrew pozorom będzie pojawiać się całkiem często. Początek gry jest bardzo łatwy, ale rozgrywka szybko nabiera tempa i pod koniec pierwszego aktu będziemy zmuszeni obudzić się z letargu wywołanego samouczkową naturą pierwszych etapów. Lochy, podobnie jak w poprzednikach, generowane są losowo, ale tym razem miasta i lokacje zewnętrzne zachowują stały design. W zamian, prócz standardowych zadań kampanii, po mapach rozsiane są losowe wydarzenia dodatkowe, będące krótkimi misjami pobocznymi. Fani oryginalnej ścieżki dźwiękowej ucieszą się na wiadomość, że z menu możemy wybrać zarówno język angielski, jak i polski. Oryginalny dubbing trzyma wysoki poziom i jest poprowadzony wyśmienicie. Polska wersja językowa również wypada nie najgorzej na jej tle, chociaż do oryginału troszkę jej brakuje. Andrzej Gawroński powraca w roli Deckarda Caina i z nieukrywaną przyjemnością wsłuchiwałem się w jego opisy dzikich bestii.
Przeklęci zostali stworzeni, gdy wiele wieków temu w Kedżystanie szalała nekrotyczna zaraza.
Niestety obie wersje cierpią z powodu słabego scenariusza i banalnych dialogów. Fabuła gry jest prosta jak konstrukcja cepa, a niektóre kwestie surowe i kliszowe aż do bólu. Polski przekład, czerpiąc garściami z części drugiej, bawi się z konwencją, wszczepiając w grę polskie mimy, nazwy przedmiotów rodem z ksiąg fantasy i ogółem odwalając kawał dobrej roboty. Szczególnie na tle innych polskich przekładów ostatnich lat. Cieszę się, że autorzy zdecydowali się zamiast w ilość głośnych nazwisk na okładce pójść w jakość produktu. Muzyka i efekty dźwiękowe są wyborne. Podkład jest klimatyczny, przestrzenny i bezbłędnie buduje nastrój lokacji, w których się znajdujemy, nie wybijając nas jednocześnie z rytmu. Efekty dźwiękowe to mieszanka znanych na pamięć dźwięków upuszczanych przedmiotów i złota z nową dawką odgłosów zaklęć i okrzyków bohaterów i wrogów. Również nasi towarzysze będą wdawać się z nami w pogawędki podczas podróży, a ilość linii dialogowych dla tego małego szczegółu robi duże wrażenie.
Templariusz wspominał, że boi się pająków.
Tak jak fakt, że polska wersja językowa rozróżnia płci, a duża część dialogów nagrywana jest po dwa razy dla każdej z płci, a czasem nawet po dziesięć dla każdej z klas i płci postaci, co zdarza się w przekładach niezwykle rzadko. Trzecie Diablo naprawdę ciężko ocenić. Z jednej strony nie sposób nie wściekać się na zmuszanie do połączenia z internetem, uproszczenia i zastanawiające decyzje designerskie. Ale czy gdyby nie zmieniono niczego, gracze nie burzyliby się wtedy, że przez dwanaście lat gra nie zmieniła się wcale? Z drugiej strony wszystko to schodzi na drugi plan, gdy zaczniemy klikać i znikniemy dla świata na parę tygodni. Diablo trzy jest diabelnie grywalne, dobrze doszlifowane, wciąga jak bagno i moim skromnym zdaniem, mimo wielu kontrowersyjnych decyzji, najnowsza gra ze stajni Blizzarda wychodzi z tego pojedynku zwycięsko.